Witajcie, wakacje już za nami, ale może jeździcie tak jak ja w podróże służbowe, nie ma nikogo w domu, nie ma teściowej, nie ma żony, nie ma mamy, nie ma nikogo i potrzebujecie nakarmić waszych podopiecznych. Więc dzisiaj sobie weźmiemy na warsztat karmnik automatyczny od Oase. Futterautomat, Automatic Feeder, Underwater Automat lub karmnik automatyczny. Zobaczymy, co w pudełku, jak on wygląda, no i czy działa. Zapraszam serdecznie na film. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Oase. Niemiecki, angielski, holenderski. Coś dwanaście razy chyba karmić, trzy lata gwarancji. Dla akwarium słodkiego, jak i morskiego. Zdjęcie urządzenia. Eee, rumuński jest, a nie ma polskiego. Skandal. Germania. Automat do karmy. Niezawodne, proste i uniwersalne. Bezpieczne zasilanie bateryjne. Cztery paluszki, o Boże. sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych i wymiar urządzenia sto piętnaście na siedemdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt trzy milimetry. Minus baterie. Czyli co, nie ma baterii w zestawie? Czy są? Wszyscy inni dają. Automat do karmy. Czyli nie karmnik automatyczny, tylko automat do kawy normalnie. <laughs> Dobra, nożyk potrzebny. Polski, instrukcja użytkownika. Jakieś cztery, sześć, może gumeczki. Sterowanie z tyłu. To się obraca. I się sypie pasza. Uchwyt na szybę. Plus takie tu chyba antypoślizgowe, pojemnik na baterię. No i komiksy to ja rozumiem w każdym języku. To się wyciąga, zdejmuje się pokrywkę, wsypuje się pokarm. Tu się ustala wielkość porcji. Nawet jest minus, plus. Nie dawać wody, bo się zrobi zupa. I menu. trzy sekundy, żeby wejść do seta, plus minus wyświetlacz. Patrzcie, gniazdo zasilania. Można podpiąć sobie zasilacz na stałe. Super. No i tutaj jakieś teksty.
Jak odbojniki do mebli, ale takie antypoślizgowe widzę przyklejane. Cztery nóżki. Zgrabne urządzenie już widzę, które sobie gdzieś tu przyklejamy. I co, nie ma baterii? Łe? Jestem, powiem wam, zawiedziony. Jak można było nie dać baterii? Ja nie wiem, czy ja mam cztery paluszki w domu. Pewnie mam. Poszukamy zaraz. No dobra. Aż cztery, ale może mam zasilacz. O! Zasilacz chyba mam. Super. No więc dobra. To się obraca i się wyciąga. No, widzicie tutaj. Ładny plastik. Oaza to jednak oazy. Pokrywka była tu, tu sypiemy jedzonko i tu zobaczcie. Plus minus to jedyne co widzę. Tak jest na maksa. Tu się przesypie, wyleci nam tędy. No to dajmy tak. Mhm. Co? Tu jest dziurka. Przyklejona tylko nalepka. Mały, zgrabny, fajny. Ale słuchajcie, a gdzie jakieś uchwyty na szybę? Akwarium? Tylko nie mówcie, że to jest opcja. No nie ma tego w zestawie. To też biednie. To tylko to możemy postawić na przykład na pokrywie. Się będzie kręcić i podawać. Czyli ja nie mam, ja mogę sobie na lampie postawić, ale kurde, ani baterii, ani tego uchwytu na szybę, ani nigdzie nie napisali, że to opcja. Jestem zawiedziony. No dobra, nasypmy pokarm, poszukam baterii, zobaczmy, co z tego będzie. Dobra, mam pokarm. Najgorszy jaki może być do takich urządzeń, bo będzie sypał tego tonę. Mam bardzo drobny. Teraz mam tylko kiryski i tabletki. Więc dobra, tu damy na absolutne minimum. Dobra, coś się będzie sypać. Na pewno po stole. Ok, to wkładamy tu. Tu jest taka gumka, uszczelka. No mamy to. No dobra. Baterie też znalazłem. Nie wiem, czy dobre. Mają ze sto lat.
Cztery baterie? Dużo. Mam nadzieję, że jeszcze działają. Ok. Fik. Fik. Jak wam za bardzo sapał, to przepraszam, ale jestem przeziębiony i oddycham przez gardło, a nie przez nos. Człowiek od trzech lat nie miał kataru, a teraz ma. I to jaki? Jak to ustawiamy? Słuchajcie. Z setem zmieniamy godzinę i minutę. Niech będzie dwunasta. Że jest dwunasta pięć. A M P M można to zmienić na dwadzieścia cztery godziny ten zegar. dwunasta pięć niech zostanie. I teraz jeżeli chcemy zaprogramować karmienie, słuchajcie, mamy cztery karmienia do trzech obrotów każde, więc my sobie teraz ustawimy jedno karmienie z jednym obrotem za dwie minuty. Set trzy sekundy. Karmienie pierwsze, ilość obrotów dwa, zero. No ja chcę jeden obrót, jedno karmienie. O dwunastej siedem, super. Drugie karmienie zero obrotów. Trzecie karmienie zero obrotów. Czwarte zero. No i ustawione. Bułka z masłem. Teraz trzeba tylko poczekać dwie minuty. Szkoda, że nie dali tego uchwytu. No i szkoda, że nie dali baterii. Naprawdę to jest na minus. Jestem zdziwiony. Niemiło. No ale na plus, że można podłączyć stałe zasilanie i nie trzeba się męczyć z bateriami. Aha. Ja tu wsypałem pokarm. Taki drobne granulki. To najgorszy pokarm do takich karmników, bo on po prostu bardzo dużo tego wysypie. Ale chyba nie miałem nic innego pod ręką. No, zobaczymy, co tu się stanie. Ja, jak to działa. Sam jestem ciekaw, czy to będzie dobre ujęcie, czy nie. Jeszcze parę sekund. I co tu się będzie działo? Najwyżej zmienię kadr. Może tak ustawimy. Co to wyjedzie, to się wysypie. Co tu się będzie działo? Nie znalazłem przycisku karmienie z palca. Też dziwne. Wiecie, przychodzą goście, można pokazać, jak rybki jedzą. A tu tego nie ma. I wiecie co? Baterie zdechły. Wrócimy za chwilę, jak znajdę jakieś baterie. Dobra, założyłem nowe baterie. Eee, musimy znowu przestawić o minutę.
Na trzy po i teraz szybko reszta. I patrzcie, co się dzieje. Wysuwa się do karmienia to wszystko i się zaraz obróci. Już wiem, dlaczego potrzebne są cztery paluszki. Widzieliście takiego Robocopa? Miazga, nie? Zaraz wam to pokażę z innego kadru. Rzeźnia. Tada! No kosmos, nie? Słuchajcie, no dobra, urządzenie działa, no nie ma się do czego przyczepić, poza tym, że nie dali czterech paluszków i nie dali żadnego uchwytu na szybę. Jak mamy odkryte akwarium, to mamy problem, bo tak jak ja musiałbym to sobie postawić na lampie. A jeżeli macie pokrywę, no to stawiacie sobie na pokrywę. I działa. A jak widać, działa. I to jak, kurde. Transformers. Zapraszam do sekcji komentarzy. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.